Pomimo swoich zabawkowych rozmiarów ten mini samochód jest dość pojemny i cieszy właścicieli niedrogą konserwacją i dość dorosłą niezawodnością. Daewoo Matiz swoją popularność na naszym rynku zawdzięcza trzem głównym cechom. Jest praktyczny, mimo skromnych gabarytów, auto pomieści przy rozsądnym komforcie cztery dorosłe osoby. Dzięki uzbeckiemu montażowi jest niedrogi i bardzo przystępny w utrzymaniu. Poza tym jest bezpretensjonalny i niezawodny. Gama silników Matiz obejmuje dwa silniki benzynowe, trzycylindrowy o pojemności zero przecinek osiem litra, pięćdziesiąt dwa kilometry i litrowy czterocylindrowy o mocy sześćdziesiąt cztery kilometrów. Skrzynie biegów, pięćbiegowa manualna i czterybiegowa automatyczna. Wewnątrz Matiza jest zauważalnie przestronniej, niż się wydaje z zewnątrz. Jednak dla osób o ciężkiej budowie samochód będzie sprawiał wrażenie ciasnego. Matiz nie zapewnia regulacji wysokości siedzenia kierowcy, a kierownica jest ogólnie mocno zamocowana, ale ogólnie rzecz biorąc, co dziwne, pozycja siedząca pasuje nawet wysokim kierowcom. Z tyłu może podróżować trzech pasażerów, zgodnie z instrukcją obsługi, ale jednym z nich musi być dziecko. W standardowej konfiguracji Daewoo Matiz jest, szczerze mówiąc, pusty. Ale klimatyzacja, elektryczne szyby przednie, wspomaganie kierownicy i centralny zamek były oferowane jako opcje. Kupując używanego Daewoo Matiz, dotyczy to szczególnie egzemplarzy z pierwszych lat produkcji, dokładnie sprawdź nadwozie pod kątem korozji. Jest to najsłabszy punkt samochodu, a jego naprawa jest również dość droga. Jeśli chodzi o silniki, są one zaprojektowane na benzynę dziewięćdziesiąt dwa, która zawiera mniej dodatków metalicznych niż dziewięćdziesiąt pięć, więc świece zapłonowe z pewnością wytrzymają od dwudziestu tysięcy do trzydziestu tysięcy kilometrów. Litrowy silnik znacząco dodaje dynamiki, a w eksploatacji ta modyfikacja jest nieco droższa od bazowej. Jednostki napędowe są proste, a ich konstrukcja była udoskonalana przez wiele lat produkcji. Dzięki wysokiej jakości i terminowej konserwacji silniki będą działać dość długo. Ogólnie rzecz biorąc, niezawodne zawieszenie ma swoje słabe punkty, przeguby kulowe, które zostały wymienione jako zespół z dźwigniami, a także rozpórki stabilizatorów. Zaleca się aktualizację paska rozrządu po pięćdziesiąt tysięcy kilometrów. Pompa wytrzymuje dwie wymiany paska lub sto tysięcy kilometrów. Czujniki czasu zapłonu i czujników prędkości biegu jałowego zawodzą z irytującą częstotliwością. Części te są jednak zawsze dostępne w sklepach i na targowiskach samochodowych. Transmisja jest w dużej mierze niezawodna, chociaż zdarzają się pewne problemy. W samochodach z manualną skrzynią biegów czasami pękała linka sprzęgła. Nadwozie Daewoo Matiz wytrzymuje nie więcej niż cztery ukraińskie zimy.
Po czym ulega korozji. Wymiana na przykład drzwi w kole, wraz z pracą i malowaniem będzie kosztować całkiem przyzwoitą kwotę. Zawieszenie, kolumny MacPhersona z przodu i belka zależna z drążkiem Panharda z tyłu, dość ostro radzi sobie z małymi i średnimi nierównościami, ale większe nierówności radzi sobie całkiem nieźle. Ale prowadzenie samochodu niestety jest dalekie od ideału. W sprzęcie elektrycznym czujnik poziomu paliwa często umiera z powodu chemikaliów drogowych, cierpi również okablowanie, przewody, sygnał dźwiękowy, różne napędy elektryczne i czujniki mogą zawieść.
Cześć przyjaciele, szukasz używanego samochodu? Warto zwrócić uwagę na stronę C A R M E Pro. C A R M E Pro to duży katalog samochodów, silniki, skrzynie biegów, a najlepsze jest to, można znaleźć informacje o awariach dowolnej części. Absolutnie wolny. Wejdź na stronę C A R M E Pro i dowiedz się o wszystkich możliwych słabych punktach używanych samochodów.